Siema, słuchajcie, dzisiaj robimy w Bashanie wymianę akumulatora, bo 7-miesięczny akumulator nam padnął. Mati, pokaż, jak zapala. A przyczyna jest taka, że na torze motocrossowym żeśmy trochę tam skakali na dziurach i wtedy zgubiliśmy taki korek. I się... O. Zapali, ale ledwo, ledwo. Jak postoi, to jest lipa totalna. Dobra, zgaś. Kupiliśmy taki akumulatorek. Trzymaj karton. 12 9 amperowa. Także to wystarczy do Bashana. Z Moretti firma, nie reklamujemy żadnej firmy, ale słuchajcie, teraz wam pokażemy, co się stało. Ten akumulator ma 7 miesięcy chyba. Ani go nie reklamuję, bo mi go nie wyreklamują. Po prostu na dziurach zgubiliśmy tu taki korek. I od tego czasu akumulator się, nie wiem, czy się tam coś wylało, nie mam pojęcia. To ten korek. I od tego czasu przestał dobrze zapalać. Jak postoi, to już jest lipa, można go ładować i tak to nic nie da. Także niestety musimy wymienić na nowy akumulator. Także co będziemy potrzebować za narzędzia? Śrubokręt, dziesiątkę i kleszcze może. Słuchajcie, Mati będzie kamerował. Ja się wezmę za wymianę. Odkręcimy stary. Zobaczymy, czy to będzie pasować wszystko. Chyba będzie pasować. Cyk. Nie podjeżdżaj tak blisko. Nie podjeżdżaj tak blisko.
Dobra.
Tak, to. Dobrze.
Wyciągamy.
Akumulatorek fajny był, bo naprawdę dobry, dobrze kręcił, ale też 9-amperowy. Żelowy. Powinien być ten sam. Syf jest? To ta gąbka, co to jest? Dobra, słuchajcie, zakładamy nowy akumulator. Daliśmy tu do środka taką szmatkę, bo to było taka gąbka już trochę zużyta, żeby nie miał żadnych drgań. Na dole już ta gąbka była taka, powiem, wybutwiała, taka zbutwiała, czy nie wiem, jak to powiedzieć. To lubię najbardziej teraz.
To lubię najbardziej. Śrubokręt sobie wezmę. Tak. Teraz plusik damy.
No, spadło.
Ale nie wiem co, panie. Coś wpadło, ale nie wiem co, ale bo ja mam nakrętkę. <laughs>
Chyba nakrętka. Znaczy ta podkładka. Nie było podkładki?
Podkładek tu nie było. Nie. No szkoda, bo zawsze już teraz nie dawałem ani podkładek. Wiesz, kiedyś było wszystko.
W tym starym też było, nie? Chyba.
Były chyba, no. To się nam tu plus złączy. Będziemy iskrzyć. Do cienia. Śrubokręt też. Dobra. Słuchajcie, zakładamy osłonkę na plusa. Jakoś tu nie pasuje też, ale dobra. Później to dorobimy wszystko. Tak. To siedzenie. Panie. I Mati próbę robi. Słuchajcie, zobaczymy, czy pali nowy akumulator. Aj, kręci jak wściekły. Także co? Taki mały serwisek zrobiony dzisiaj z akumulatorkiem. Jak się film podobał, zostawcie łapkę
Komentarz.
i subika z dzwonem.
Z dzwonem.
Dobra, słuchajcie, nara, dzięki, pozdro. Mati ucieka.